Kuba Wojewódzki pozdrawia z damskimi posladkami Markowskiej. Kuba Wojewódzki nigdy nie ukrywal, że jego ulubionym tematem jest on sam. Nie pozostawil w tym względzie żadnych wątpliwości po tym, gdy w październiku 2019 roku wydal swoją autobiografię i zameczal nia gości i widzów swojego programu na antenie TVN-u. Cały sezon uplynął wtedy pod znakiem autopromocji i samozwańczego króla TVN-u i jego dziela. Mimo to książka została przyjęta dość chłodno, może dlatego, że liczy blisko 500 stron. Tych, którzy nie zdecydowali się przez nią przebrnąć, Wojewódzki próbuje olśniewać w wywiadach i na swoim Instagramie. Wydaje się szczególnie przywiązany do opowieści o kilometrowych apartamentach, luksusowych samochodach, rekordowych zarobkach i młodych kochankach. Wojewódzki nie ukrywa dumy z tego, że, jak sam świecie wierzy, Jakub Żulczyk inspirował się nim, tworząc jedna z postaci powieści Ślepnąc od świateł, chociaż postać ta jest uzależniona od kokainy i pod jej wpływem doprowadza do tragicznego wypadku drogowego. Wisienka na torcie rozbuchanego medialnie wizerunku maja być zaś młode modelki i aktorki, z którymi Wojewódzki się chętnie afiszuje. Kogoś wśród nich nie było. Zanna Mucha tworzyli 14 lat temu najgorętsza parę show biznesu. Z Renata Kaczoruk podobno miał się żenić. W międzyczasie u boku prezenterka pojawili się Katarzyna Sowińska, Natalia Lesz, Sara Feraj, Monika Smolińska i Dominika Zasiewska. Na początku roku gruchnęła plotka, jakoby Kuba Wojewódzki miał zostać ojcem. Matka dziecka miała być Ludwika Cichecka, śliczna modelka z Rybnika. Do dziś nie wiadomo, czy Wojewódzki rzeczywiście został ojcem. Jeśli nawet tak, to wyraźnie postanowił się tym nie przejmować i przygruchal sobie kolejną modelkę. Anna Markowska, finalistka 7 edycji Top Model, od pewnego czasu sprawiała wrażenie zainteresowanie medialna znajomością z kimś znanym. Robiła nawet podchody do Pawła Delaga, ale ostatecznie nic z tego nie wyszło. Z Wojewódzkim chętnie pozowała na ściankach i z zapalem uczestniczyła z jego przekomarzankach z internautami na temat relacji leczących je z showmanem. Ostatnio na swoim Instagramie Wojewódzki olśniewa zdjęciami z Meksyku, chętnie pokazuje posladki towarzyszącej mu kobiety. Jednocześnie na Instagramie Markowskiej pojawiło się zdjęcie z egzotyczna roślinnością za oknem i podpisem daleko stąd. Myślicie, że to ona mu towarzyszy?